Bardzo dziękuję, panie doktorze. Dosłownie na dwa słowa jeszcze pan profesor Bartsch prosił o krótką interwencję.
Dlatego, proszę Państwa, że ja wsłuchiwałem się w to, co pani naczelnik Kowalska mówiła i chcę zareagować na wyłączenie, czy próby wyłączenia wspólnej polityki zagranicznej i bezpieczeństwa z całego problemu. Trzeba uważać, dlatego że ustawodawca unijny, czyli państwa członkowskie, wyszedł naprzeciw problemom, jakie pojawiły się szczególnie na kanwie wyroku w sprawie KADI 1, KADI 2, czyli rozporządzeń, które wykonywały sankcje nałożone przez Radę Bezpieczeństwa ONZ z zarzutem, że w pierwszej instancji odmowy kontroli legalności z punktu widzenia przestrzegania praw podstawowych i Trybunał Sprawiedliwości, który nie podzielił takiego rozumowania, i mamy w traktacie wyraźne stwierdzenie, że w przypadku tego rodzaju aktów drugiego filara i wykonujących je rozporządzeń Trybunał jak najbardziej ma kompetencje, czyli jeżeli ktoś by już chciał ograniczać, to trzeba by się wyraźnie do artykułu 275 odwołać Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. To jest jedna uwaga. Chociaż w ogóle byłbym tu ostrożny, bo te wyłączenie dotyczące wspólnej polityki zagranicznej i bezpieczeństwa są i tak chyba zbyt, zbyt szerokie. I druga sprawa, jeszcze wracając do pytania pani doktor, reguł konkurencji. Obecnie się wszyscy najbardziej i chyba słusznie ekscytują nowym artykułem 263, bo tutaj też ustawodawca unijny wyszedł naprzeciw problemom szczególnie dotyczącym reguł konkurencji, na przykład pomocy publicznej i statusu strony trzeciej tak zwanej, która najbardziej cierpi, i wprowadził pojęcie aktu regulacyjnego. Wszyscy się zastanawiają, co to jest, ale przede wszystkim umożliwił większą swobodę jednostce wnoszenia skarg na tego typu akty regulacyjne i troszkę rozmydlił formułę Plowmana, wskazując, że tutaj nie tylko musi być ta osoba fizyczna, prawda, dotknięta bezpośrednio, indywidualnie wystarczy, jak jest dotknięta bezpośrednio. Czyli prawdopodobnie będzie to umożliwiało w systemie unijnym wnoszenie szersze skarg i oddali zarzuty pojawiające się odmowy prawa do sądu. To jest najbardziej wrażliwy obszar tutaj. Także ustawodawca unijny zwrócił na to uwagę i uprzedzająco wprowadził, no co najmniej można tych formuł znaleźć więcej. I to było wyraźnie już z myślą o moim zdaniem, z myślą o przystąpieniu do Europejskiej Konwencji, żeby jednakowoż tą metodę równego standardu, które w sprawie Bosforu się pojawiła i jest respektowana, żeby po prostu ograniczyć pole konfliktu. Ja przepraszam bardzo, że zabrałem głos, ale to są szczególnie w kontekście tego, co pan doktor Michałek mówił, dosyć istotne myślę praktyki.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przepraszam, trochę się przedłużyła nasza sesja, ale myślę, że problemy i głosy w dyskusji były tak interesujące, że Państwo wybaczycie i również wybaczy Pani docent Machińska, organizatorka, której zdaje się psuje szyki. Wobec tego dziękując bardzo wszystkim Państwu panelistom i Państwu na sali, zamykam posiedzenie tego panelu. Dziękuję i do zobaczenia.